Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Dzisiaj kolejna odsłona piw z serii Lulu, czyli piwa z owocowymi dodatkami uwarzone przez browar Wąsosz. Tym razem spróbujemy piwa Lulu Gose z dodatkiem soku z brzoskwini. Gose z dodatkiem soku z brzoskwini. Co na temat tego piwa możemy przeczytać na etykiecie. Alkohol trzy i pół procent. Nie ma informacji na temat ekstraktu na etykiecie tego piwa. trzy i pół procent alkoholu, piwo pasteryzowane, niefiltrowane. Składniki: woda, słody jęczmienne, pilzneński, monachijski, słód pszeniczny, płatki owsiane, chmiel magnum, drożdże S trzydzieści trzy, dodatki, pulpa z owoców brzoskwini, sól himalajska i kolendra. Data przydatności trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące osiemnastego roku. Piwo kosztowało sześć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Raz jeszcze rzut oka na etykietę. Tak się prezentuje Lulu Gose, czyli słone piwo, słone pszeniczno-kwaśne piwo, dokładnie tak, pszeniczne słono-kwaśne chyba raczej tak, czy tam kwaśno-słone. Piwo z dodatkiem właśnie brzoskwini. Mamy także kolendrę, a więc prawie klasyczne gose, prawie, bo właśnie mamy ten owocowy dodatek, który tutaj jest takim dodatkowym właśnie ponadprogramowym akcentem. Biały goły kapsel, także tutaj nie będzie żadnej ceremonii, jeśli chodzi o otwieranie tego piwa. Zobaczymy, co browar Wąsosz dla nas przygotował. Co w aromacie z butelki? No, brzoskwinie czuć wyraźnie, zwłaszcza w tym takim pierwszym, pierwszym momencie po otwarciu. Słodkawa nuta brzoskwini, troszkę takiej kwaskowej pszeniczności, ale jednak ta słodka nuta brzoskwini tutaj w tym momencie gra absolutnie pierwsze skrzypce, jeśli chodzi o tutaj no, walory aromatyczne tego piwa. Zobaczymy już za moment, jak to będzie ze smakiem. Piwo trafiło już do szkła. Jeśli chodzi o barwę, to jest takie jasne złoto z wyraźnym zmętnieniem, wyraźną taką opalizacją. Piana. Piana jest barwy jasno-kremowej, zbudowana w dość dużej mierze z większych pęcherzy i niestety widzę tutaj, że ma raczej tendencję do szybkiej redukcji. Tutaj znika ona w dość szybkim tempie. Jest nieco mniejszych pęcherzyków, ale to wszystko jest takie No niezbyt tutaj stabilne, jeśli chodzi o tę pianę. Natomiast barwa, tak jak mówię, jasne złoto z opalizacją, ze zmętnieniem. Tak się to wszystko prezentuje. Co w aromacie ze szkła? Czuć w dalszym ciągu wyraźnie słodką nutę brzoskwini, do tego pojawia się taki lekko jogurtowy, troszeczkę kwaskowy akcent. Nie jest on zbyt wyraźny, ale czujemy, że tutaj jest, jest coś kwaskowego, jakieś tutaj właśnie takie motywy typowe dla Gose się pojawiają. Ale nie da się ukryć, że brzoskwinia tutaj gra pierwsze skrzypce i to jest właśnie taki słodki brzoskwiniowy aromat. Okej. Próbujemy zatem Lulu Gose z brzoskwinią. Browar Wąsosz, wasze zdrowie. Bardzo umiarkowana, kwaśna nuta. Jeżeli ktoś się tutaj nastawiał, że tej kwaśności będzie więcej, to może być troszeczkę rozczarowany, bo nie ma jej zbyt wiele. Dość wyraźna taka nuta właśnie słonawa. Ona się gdzieś tam pojawia na nieco dalszym planie, ale jest wyraźna. Piwo niesamowicie lekkie w odbiorze, z delikatnym posmakiem brzoskwini, z delikatną kwaśnością, ale jednocześnie mamy, mamy takie poczucie, że jednak obcujemy z czymś bardzo lekkim, bardzo orzeźwiającym, by nie powiedzieć nawet lekko wodnistym. To jest taki, taki kwasek właśnie jogurtowy. Mamy skojarzenie właśnie z takim jogurtem brzoskwiniowym, dlatego że w smaku też ta brzoskwinia się dość wyraźnie zaznacza. Piwo jest dość nisko wysycone, co jest tutaj też bardzo przyjemnym akcentem, bo automatycznie sprzyja nam pijalności. To piwo zyskuje na gładkości, zapewne też dodatek płatków owsianych tutaj powoduje, że tej gładkości mamy więcej. Ono się tak trochę balsamicznie wręcz przelewa przez gardło, co jest bardzo, bardzo tutaj przyjemne. Bardzo taki fajny, wyraźny posmak brzoskwiniowy.
Z delikatną, gdzieś tam delikatną nutą słodyczy. Kwaśność naprawdę bardzo umiarkowana. Nuta słona jest, więc nikt się tutaj nie może przyczepić, że, mm, że tej słoności tutaj nie czujemy. Natomiast nie za bardzo da się zarówno w aromacie, jak i w smaku tego piwa zidentyfikować kolendrę. Mam nadzieję, mam takie wrażenie, że ten dodatek kolendry tutaj raczej jest taki symboliczny. Ona niespecjalnie tutaj chyba miała cokolwiek wnieść poważniejszego, a jeżeli miała, no to nie wniosła. Może gdzieś tam retronosowo na dalekim planie troszeczkę kolendry się możemy doszukać, ale naprawdę ona tutaj nie jest jakoś wyraźnie zaznaczona. Pierwsze skrzypce absolutnie gra brzoskwinia. Za nią idzie przyjemna taka jogurtowa kwaśność, bardzo krótka, bardzo delikatna. Bywają kwaśniejsze goze, to akurat do nich nie należy. Tutaj to wszystko jest takie bardzo, bardzo umiarkowane. Mamy nutę słoną od soli himalajskiej jak najbardziej. Gładkość bardzo przyjemna. Umiarkowane nagazowanie. Mamy delikatny ślinotok od soli, od kwasku. Mm, więc bardzo przyjemna rzecz, bardzo fajna, jeżeli chodzi o tego typu, tego typu piwa. No i generalnie rzecz biorąc, przyjemne, lekkie, orzeźwiające goze z wyraźnym akcentem owocowym, więc jak najbardziej można sięgać, warto sięgać. Hmm. Pojawia się to piwo <clears throat> dość regularnie w Tesco. Tam je można znaleźć. Troszeczkę tam taki, taki przyczółek sobie ta seria zrobiła. I generalnie powiem Wam, że biorąc pod uwagę no, dość atrakcyjną cenę, która nawet z tego co pamiętam potrafi być niższa, biorąc pod uwagę stosunkowo łatwą dostępność, to naprawdę bardzo fajne goze, szczególnie dla tych osób, które jednak lubią jakoś tam te akcenty owocowe, owocowe dodatki. To już jest drugie piwo z tej serii, które piję. Poprzednio to było, to był kwas z dodatkiem czarnej porzeczki, z tego co pamiętam. Też mi to piwo smakowało i to także mi smakuje. Więc generalnie seria wygląda na całkiem udaną. Jeżeli ktoś właśnie gustuje, tak, w piwach Kwaśnych czy kwaskowych, bo tutaj raczej mamy do czynienia z piwem kwaskowym, bo ta kwaśność tutaj jest takim akcentem, takim raczej dodatkiem, ona jakoś tutaj bardzo nie dominuje, nie, nie zaważa na charakterze tego piwa. To jak najbardziej jest to dobry wybór. Myślę, że jest to też ciekawa opcja dla zwolenników piw owocowych z dodatkiem owoców. Oczywiście smakuje to zupełnie inaczej niż takie standardowe piwo owocowe, do którego wiele osób się przyzwyczaiło, ale dla osób, które znają dobrze kraft i wszelkiego rodzaju bardziej takie nowofalowe historie, nie powinno być to piwo żadnym zaskoczeniem, a myślę, że może być naprawdę przyjemnym akcentem i warto sobie choćby dla celów takich poznawczych, kronikarskich to piwo skosztować. Mi smakuje, uważam, że jest to naprawdę bardzo przyjemne owocowe goze. No i to tyle, jeśli chodzi o tę recenzję. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć.